Witajcie, witajcie moje drodzy, po wielu przebojach, namowach moich dzieci i męża, żeby wyszli, żeby mi tu nie oddychali, nie purtali i inne takie. Oto wydaje mi się, że mam już warunki, żeby zrealizować pewien spontaniczny projekcik. Oto są moje resztki. Poupitalałam dzisiaj parę roślinek i postanowiłam, że robię eksperymenty i będę łączyć różne roślinki w jednych doniczkach. Teraz tak, zasadniczo to są roślinki z grup sukulentów. Sukulenty można ukorzeniać albo w wodzie i tak zazwyczaj robiłam, że wkładałam je sobie do wazoników i tak sobie starczały przez kilka tygodni, ale nawet miesięcy jako dekorację. Dzisiaj idziemy na grubo. W imię pańskie i jakoś to będzie. Włożymy od razu do ziemi. Kupiłam parę takich fajnych osłoneczko doniczurek. Dziurki nie mają, ale są naturalne, więc wydaje mi się, że powinny się rozpuszczać, rozkładać i woda powinna odpływać. I taki oto jest koncept. W tą podstawkę włożę 4 takie, później je jakoś hamulcami, bo keramzyt się skończył. No, na szczęście jutro niedziela handlowa, więc kto wie, może polecimy, może polecimy. Tak. I robimy taką kompozycję. Kto wie, kto wie, może nawet pójdziemy w kompozycję naścienną, wertykalną. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo tu jest parę takich, o, ceropegi upitoliłam troszkę. Takie dwa sznureczki. Malutko wzięłam sznureczków, wszystkiego. Tu staruch, ten, który jest nowy, który jeszcze przeprowadzki nie miał. Nie wiem, co z tego będzie. Wszystkie sukulenty, które miałam, wzięłam po parę odnóżek. A i tu mam taką roślinkę, która nie wiem, jak się nazywa, od koleżanki Karoliny z Pracy. Serdeczne pozdro. To jest niezniszczalne. To jest niezniszczalne. Czy do wody, czy do ziemi, czy z resztki, czy z ładnej roślineczki. To i tak wyrośnie. To i tak wyrośnie. Mało, że wyrośnie, to jeszcze kwitnie. Także cuda na kiju. I tu też będzie eksperyment na sam koniec, bo mam parę liści, więc zobaczymy, czy i liść wyda nam życie? Kto wie, kto wie. Ziemię mam, osłonki mam różne, bo nie wiem, czy pójdziemy w ten koncept, czy w zwykłe osłoneczki, czy w okrągłe, w jedną dużą. Mam też troszkę mniejszą, bo tu jest, co tu jest? To jest 9 cm, czyli to będzie 10 cm? Chyba będzie 10. Chyba będzie 10. Tu są malutkie, nie pamiętam nawet ilocentymetrowe. No i te małe kopertki to będzie o tak. I kopertek rośnie.
I można dawać w prezencie znajomeczkom albo sprzedawać i biznesy trzepać, nie? Także sadzimy ziemię. Mam jeszcze resztkę tej, którą mieliśmy ostatnio. Już Wam pokazuję, co to jest za ziemia. Co miałam ostatnio? Ziemia uniwersalna, Seramis, perlit, storczykowe podłoże i kilka kulek keramzytowych. Także lecimy, lecimy, lecimy i słuchajcie, robimy to szybko, żeby Was nie zanudzać. Bierzemy pierwszą osłoneczkę, wsypujemy trochę ziemi. W imię Pańskie, trochę ziemi, cyk. No powiem Wam, to brzydko obcięłam. Tak brzydko to obcięłam, ale przewidziałam taką sytuację, że coś jest brzydko obcięte. Obetniemy to jeszcze bardziej, obetnę nożyczkami jeszcze tu listki. Wsadzimy to do ziemi i zobaczymy, co z tego wyrośnie. Zobaczymy, to obetniemy. Obetniemy liście albo dwa. Wetkniemy. Dobra, palcem muszę zrobić dziurę, bo nie idzie wetknąć tak aż. A troszkę delikatności jednak nasze roślinki potrzebują, co nie? Dosypujemy ziemi. Palcami ugniatać? Można by ugnieść, nie? Wszak to korzonka nie ma nic, żeby się nam dobrze w miarę trzymało. Ale delikatnie, bo ja nie testowałam jeszcze tak do końca tych osłoneczek. Ja widzicie, jak robię, to robię, a że się pobrudzi, no się pobrudzi, no robię, to się pobrudzi, nie? Cyk. I mamy pierwszą, bierzemy drugą, nożyczki. Ścinamy listki i tworzymy naszą kompozycję. O, ścięte, ziemia do małej osłoneczki. O, tu mam jeszcze nawet gałązki brzózek, bo kombinowałam z brzózkami ostatnio, ale byłam w mocno stroju domowym, także nic nie nagrywałam. Paluszkiem robimy dziureczkę, wtykamy, cyk, cyk, ubijamy, uklepujemy, dosypujemy. Gotowe. I gotowe. Takie ogrodnictwo ja rozumiem. Łatwo, pięknie, przyjemnie, szybko. I wtedy tylko czekać na efekty. O, proszę bardzo. No słuchajcie, to wygląda cudownie. No cudownie, dodać tylko wstążeczkę. A parapetowa mi się kroi jakaś. Także będzie idealny dodatek do prezentu. Już nie pójdę tego z tym, nie no spokojnie. Dobra, i teraz mamy te ładne. To teraz można by wykorzystać... O, to jest ciekawe. To jest ciekawe, zobaczcie, bo to ma taki bardzo gruby pień. Wtedy brzydkie, duże liście i z tego wyrastają małe.
Z tego wyrastają małe, więc obetnę te duże listki. Zamówiłam sobie w zielonym parapecie znowu paczuszkę i zamówiłam sobie taki mini sekatorek, małe nożyczki, takie jak do paznokci, ale są do roślin, więc będzie full pro. Powiem Wam, coś tu jest suchego, ale dobra, przyznam Wam się, Karolina, wybacz, ale ja trochę o tą roślinę nie dbałam. To był też taki eksperyment pod tytułem ciekawe, ile to wytrzyma. Wytrzymało. Ziemia cyk. Zgarniamy z rantu. I teraz tak, to wezmę, wcisnę troszkę na brzeg bardziej. I tu zrobimy kompozycję. Także zobaczcie, dosypałam dosyć pełno. Dosyć tyle. Weźmiemy, może w to wetkniemy ceropegię. Tylko muszę teraz ogarnąć, gdzie jest, o właśnie, gdzie jest początek, a gdzie koniec. Teraz trochę słabo, muszę to uciąć dalej, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Korzeń wyjdzie nam z tych miejsc, w których były liście. Tu na łodydze nigdzie nam korzeń nie wyjdzie. Tu mam to listkowe wyjście i dopiero tu to jest dosyć długa przerwa, a tu jest mniejsza przerwa, więc ja skracam tą łodygę do tego miejsca i teraz powiem Wam, jest lipa, bo przez to, że obcinam teraz te liście, <sighs> to to jest wrażliwsze i może być lipa z ukorzeniami, bo powinna ta roślinka teraz poleżeć sobie tak ze 2-3 godzinki na powietrzu, powinna tutaj ta rana zarosnąć warstwą na K. Ja ją zapiszę w opisie, jak się ta warstwa nazywa. Nazewnictwo tutaj mniej istotne, istotne jest co? To, że to może się nie udać. Ale potraktujmy to jako eksperyment. Zobaczymy, zobaczymy. Teraz wetknąć to nie będzie taka łatwa sprawa, bo ja muszę to zrobić w miarę łagodnie i w miarę głęboko mi to musi wejść, bo przecież mi muszą wejść aż te dwa listki, więc to muszę jakoś zawinąć. Jak to zawinąć? Chyba będę musiała to czymś przytrzymać. Nie wiem, może spinkę? Może spinkę jakąś bym dzieciom zakosiła? Dobra, obetniemy jeszcze dwa listki, żeby to weszło głębiej, bo potem z kolei jest długa przerwa, zanim się pojawiają liście i walniemy tu zawijasa. Dobrze, to tutaj nie wejdzie nam za dużo roślinek. Jednak muszę odsypać trochę ziemi, to tak nie wyjdzie. To nie jest takie proste, jak ja zakładałam, że cyk, cyk i gotowe. Więc odsypałam ziemi. Teraz ułożę dopiero sobie przy ranciku ceropegię.
I teraz ją zasypię. Chociaż właściwie mogłabym jej jeszcze nie zasypywać, tylko najpierw tu dodać jeszcze kolejne roślinki. Bo poza ceropegią... Co poza ceropegią byśmy tu dodali? Zobaczcie, jest takie wiszące. No dodajmy tą jeszcze jedną lineczkę ceropegii. Znowu obetnę, znowu obcinam listki. Znowu obcinam listki małe, biedne i urocze. Dobra, ceropegię odkładam. Wiecie co? Weźmiemy tego kikuta, wsadzimy. To jest, nie wiem co to jest, to jest patyczak jakiś. I patyczak mi ładnie, pięknie rośnie, wisi. Dostał nową miejscóweczkę. On tu korzenie, już Wam powiem, wytwarza. Tylko to są takie te naziemne, suche dosyć. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo ten patyczak jest dosyć suchy, taki i sztywny. I on nie bardzo chce w takim małym miejscu wisieć. Ja to po prostu wtykam, zobaczcie. Ja nie wiem, co z tego wyjdzie, bo ja się nie znam tak na roślinkach. Więc tak. Wszystko to wygląda. Przechylmy go w tę stronę. I teraz tu jeszcze mamy kawałek miejsca. Dobra, jednego wyjmiemy. Jednego wyjmiemy, zrobimy na drugą osłoneczkę. Wtykamy, wetknięte i dodamy. On nie chce. On nie chce tam być. Ceropegia też mówi, że ona się z tego wymiksować chce. Jej się nie do końca podoba mój koncept, ale ja ją przekonam, że to jest naprawdę genialna myśl. Trzeba robić eksperymenty, testować, patrzeć, uczyć się. Jak się inaczej nauczysz? No przez to się nauczysz, że doświadczenia nabierasz. Jak doświadczenia nabierasz, to zapamiętujesz. Aha, zrobiłam tak. To był błąd, bo umarło. Tak, i teraz mamy jeszcze takie pyrtki, więc nie wiem, czy to obcinać. To jest grubosz. Bardzo pięknie mi urósł. Słuchajcie, trochę to poruszam. Zobaczę, czy to... Nie. Powiem Wam tak. W imię Pańskie zakopujemy to. Wsadzimy tutaj takich... Zobaczymy, ile się zmieści. O, zasypiemy to. Tak, zasypiemy delikatnie. Naprawdę staram się być delikatna. I jeszcze tu jedno. W tym miejscu mam dziurę w mojej osłonce. To mi fajnie przytrzyma Ceropegię. Teraz dosypiemy trochę ziemi, ale muszę poszukać taki, bo mam tu mocno miks jednak ziemiowy i tu jest wszystko. Dobra, i teraz co? Teraz się trzeba pomodlić. Kto się modli, to się modli. Kto się nie modli, to niech pomyśli pozytywnie o tym projekcie szalonym. Dobra, jest kompozycja. Taki biedak na razie. Ale słuchajcie, no kto wie. Generalnie mi się to bardzo podoba, jak to wygląda. Do tego takie mini, no musiałabym zdecydowanie mniejszą osłoneczkę kupić. A nie, że wszystko to samo, wszystko pod linijkę, jeden rodzaj. Nie, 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 nie. Trzeba tu wprowadzić jakieś urozmaicenie, coś musi się dziać. Także idzie nasza osłoneczka numer 3. I teraz bierzemy osłoneczkę numer 4. Zostały nam jeszcze... Teraz będzie ciężko. Teraz będzie ciężko. Mamy tutaj starca. Starca, jak Wam mówiłam, ziemiórki mi zjadły. I ziemiórki mi już latają. A ziemiórki to jest takie dziadostwo, piekielstwo. To jest tak ciężko się pozbyć tego cholerstwa, ale zamówiłam też w zielonym parapecie. No i jakaś nowość, i jakiś nowy środek, to mi wypada. Nie chcę się to trzymać. To nie jest taka łatwa sprawa. W każdym razie w zielonym parapecie zamówiłam robaczki, które zjadają inne robaczki i to ma zjadać ziemiórki. Rozpuszcza się w wodzie, nadaje się temu życia i powinny w niedługim czasie zacząć żreć. Czy zaczną żreć? Ja nie wiem. To się okaże. To się okaże. Ok, starzec się trzyma. Teraz bierzemy ceropegię, bo ona też musi wejść dosyć głęboko. Oczywiście znowu skracam do miejsca, w którym wyjdą liście. Zawijam to na sam spód. Na sam spód, żeby to mi się jako tako trzymało. Powiem Wam, utnę tu jeszcze listki, żeby to głębiej weszło. Żeby to głębiej weszło. I no, w imię Pańskie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Na takich maluchach można eksperymentować. To tak źle brzmi, eksperymentować na maluchach.
No to
No, eksperymentuję. Przyszedł mój mały widz.
eksperymentuj na dużych kwiatach.
Na dużych też będę eksperymentować. Mam parę konceptów.
Ekstra! Wszyscy mnie słyszą!
Tak. No, tak.
Ty to wrzucisz na internet?
<laughs> Tak, to idzie.
Jej! Będę w internecie, bo mimo to, że mnie nie widać, to mnie słychać.
Tak. Słychać tam, słychać gdzieś w oddali, może jakiś pogłos. To nie wiem, co to jest, to dostałam od pani Gieni ode mnie z pracy. Pani Gienia ode mnie z pracy ma bardzo dużo roślinek i co jakiś czas przychodzi i się denerwuje, że ma dużo roślinek, które jej przeszkadzają i wtedy ja jej mówię, ale pani Gieniu, żaden problem, tak? Pani ma mało miejsca, bo pani dużo wnuków się natworzyło, to możemy zrobić taką wymianę, że ja wnuków od pani nie zabiorę, ale roślinki zrobimy miejsce. Czemu nie? Czemu nie? Czemu nie? I wtedy, o, proszę bardzo, proszę bardzo, mamy miejsce na eksperymenty. Dobra, tego skracam. Nie wiem, co z tego będzie. Zobaczcie, to jest znowu ten patyczak. Taki niefortunny fragmencik mi się tu napatoczył. I jeszcze może tu z tych resztek, zobaczcie, o, mamy taki kikulec i ten kikulec też wstawimy tutaj do naszej kompozycji. Zobaczcie, taki totalny kikulec. Kikulec od Karoliny. Wtykam, dosypuję ziemi i już Wam pokazuję, co tu wyszło, jak tu wyszło. I czekamy na efekty, czy to urośnie, czy nie urośnie. Dobra, potrząsam, potrząsam, żeby ta ziemia wszędzie mi tam wleciała, ale nie chcę tego za mocno ubijać, żeby moich roślinek nie ubić. Powstała kompozycja taka. No i wkładam tę kompozycję do tych kompozycji i w ten oto prosty sposób zobaczcie, co powstało. Nie wiem, gdzie to najlepiej będzie widać. Wertykalne, no nie nada się na razie na wertykalne, bo jest zbyt miękkie, zbyt gibkie. Będzie na razie sobie stało na wprost, standardowo. Muszę kupić zdecydowanie keramzyt, jakieś kamyczki, coś, żeby powtykać tutaj w te przerwy. I robimy zbliżenie na gotowe dzieło. Tak prezentuje się gotowe dzieło. Także mamy tutaj różne typy sukulentów. Jest starzec, jest grubosz, są patyczaki, jest dziwnonazw. Może on wcale nie ma dziwnej nazwy, może on ma prostą nazwę. Prezent od Karoliny w każdym razie. Jest też ceropegia. Tak, i to jest wszystko, jak widzicie, dosyć luźne, także w te miejsca wolne tu musiałabym powtykać coś, kamyczki, keramzyt. I czekajcie na efekty. No dajmy temu z miesiąc, no niech teraz zmarnieje nawet po tych dziwnych eksperymentach. Na 2 tygodnie niech zmarnieje, parę razy podleję. Zobaczymy, zobaczymy. Także eksperymentujcie razem ze mną. Katarzyna się kłania. Pozdrawiam. Do zobaczenia w następnej części. To była, no, jaka dzisiaj nazwa? Eksperymenty z Katarzyną. Cześć i pa!